Każdego dnia biegniesz. Każdego dnia brak ci czasu, by zatrzymać się chociaż na chwilę. E-mail, komórka i komputer stają się twoją najbliższą rodziną. Pomyśl, że ktoś codziennie daje ci 30 minut tylko dla ciebie. Jak wykorzystasz ten czas? Spójrz na świat w zwolnionym tempie. Wyjdź na zewnątrz, posłuchaj muzyki ulicy. Obserwuj ludzi i rzeczy, na które zazwyczaj nie zwracasz uwagi. Bo życie nie jest mierzone liczbą naszych oddechów, ale ilością chwil, dzięki którym brakuje tchu. To twoje 30 minut. Poczuj je.
Nie żałuj sobie przyjemności. Kup energooszczędną zmywarkę marki Siemens. Zyskaj 30 minut przyjemności każdego dnia, 150 zł premii oraz zestaw produktów Finish w prezencie. Spraw sobie przyjemność i wygraj 15 tysięcy złotych. Wejdź na www.30minutprzyjemności.pl.